Cześć, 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 witajcie w kolejnym filmie na kanale i tak, e, znajdujemy się w Fortnite i to nieprzypadkowo, a to dlatego, że dzisiaj jak to nagrywam, to będziecie widzieć następnego dnia, bo będę musiał to zmontować i w ogóle inne rzeczy. Odbędzie się, tutaj widać na timerze, za dwadzieścia pięć minut event końca sezonu drugiego rozdziału trzeciego. Więc rozsiądźcie się wygodnie, ja już sobie tutaj wezmę tą opcję graj, żeby tutaj nie było żadnych komplikacji. Bo to tak jakby chyba w poczekalni się będzie, tak jak było w przypadku jakiegoś innego sezonu, nie pamiętam dokładnie którego, ale było tak. Dokładnie. Że właśnie było trzeba tak robić. O kurde. Co jest? Widzowie, ja zwentowałem właśnie <laughs> chyba. Okej, to fajne było. Okej. Co ja jest? Gdzie ja jestem? O dobra, można iść. Można tu wejść? Nie. Halo? O kurde. Ale to fajnie wygląda. Powiem wam szczerze. No. Robi wrażenie. Że tak powiem. No. Nie wiem, czy tutaj można coś robić. Nie, tutaj jest to odliczanie cały czas też. W tym miejscu. Dlatego słuchajcie, widzowie, ja sobie...
Spójrzcie. Kopie kopii zapasowych, alarmy, potykacze. Prawie jakby Sloan sama to zaplanowała.
Świetnie, mamy niedokończone sprawy.
Tak, mamy je oboje.
Okej. O, ale same motki tutaj. <laughs> Nie ma dźwięku. Może dlatego, że dźwięk licencjonowany wyłączyłem, żeby mi żadnych praw autorskich nie wywalił YouTube. Jakby ktoś zaczął na przykład tańczyć z muzyką jakoś z TikToka. Wiecie, jak to jest w tej grze teraz. No, dlatego słuchajcie. Tak jakby będziemy się widzieć, jak coś się faktycznie będzie działo, ja będę miał cały czas odpalone nagrywanie, żeby nie było. No i wtedy się widzimy dalej. Ja mogę wsiąść do tego. Co się stanie? Ja tego nie zauważyłem wcześniej. Co to jest?
O! Ale fajne. Jak to będzie prawdą, to ja się chyba zesram ze szczęścia.
Osłony wyłączone. Możemy ruszać.
Wyłączyłeś zapasowe generatory?
Jak dobrze podejrzewam.
Wszystkie trzy.
Mam wrażenie,
Tak, jasne.
teraz to mówię, jak to się okaże prawdą, faktycznie tak będzie, to ja to normalnie do odcinka wrzucę, nie wytnę
Cztery. Chwilka.
Teraz dobrze?
tego momentu.
Dobrze.
To tak, mam teorię, że tutaj w tym evencie pojawi się Vader. To strasznie ciekawi.
Uwaga, załogo!
Oho.
Siódemka przechwyciła wiadomość od Geno skierowaną do doktor Sloan.
Dobra, zaczyna się.
Sądzimy, że broń urojonego reżimu osiągnie masę krytyczną wcześniej niż zakładano. Jeśli tego nie powstrzymamy, wszelkie życie na wyspie zostanie zniszczone. Misją dowodzić będzie najlepsza kapitan mechów w każdej rzeczywistości. Siądzie za sterami, a wasz zespół obsłuży broń.
O, siema.
Mostek jest twój, paradygmat.
Słuchajcie, zespole uzbrojenia. Dziś położymy kres urojonemu reżimowi. Na dobre. Naszym celem jest ich system uzbrojenia. Zderzacz. Zespół naziemny, raport.
Zespół w pogotowiu. Zdejmiemy tę osłonę, zanim dotrzecie na wyspę. W końcu nie bez powodu zwą mnie legendą.
Mhm, przyjęłam. Przygotować się do sekwencji startowej.
Okej, co teraz? Jaram się, serio, bo to jest takie tak dobrze zrobione. Nie zdajecie sobie sprawy, jak się jaram, bo to jest Fortnite, przypominam, to jest po cholery jasnej Fortnite, nie? Okej.
Załoga na stanowiska.
Okej. Mm, ale fajne. Okej.
Broń odbezpieczona. Teraz oczyśćcie drogę przez te skały.
Dobrze, to oczyszczamy drogę przez te skały, ale fajne. O kurde. Naprawdę się tym jaram. Widzowie.
Uwaga, przeszkoda! Przygotować się na uniki.
Oho.
Jazda.
Mam nadzieję, że ta muzyka nie jest na prawach autorskich.
Wchodzimy w atmosferę. Lądujemy.
Raczej nie. O kurde. Uuu. Okej, coś teraz będzie grane.
Nie mamy dużo czasu na zniszczenie zderzacza.
Czołgi.
Oczyścić drogę, doprowadzę nas tam.
Okej.
Ej, legendo, myślałam, że jest po sprawie.
Tak, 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 wszystko załatwimy, gdy już rozkminimy jak.
Zajmiemy się tym.
No właśnie.
Uuu. Uuu. O tak. Czołgi na hita, jakie to jest piękne. O, tu jest ich więcej.
Uwaga! Wykryto sygnał o dużej mocy. Laser na dziesiątej! Uderzy w nas!
Oho.
Moc do łamacza serc.
Hmm. Naciskaj przyciski. E.
Idealne uderzenie.
Okej. W ostatniej chwili się tak ogarnąłem, że muszę E wciskać.
Zagrożenie usunięte.
A tu jeszcze rakiety teraz latają i je trzeba ściągać, okej. O nie, trafiła.
Wykryto wiele zagrożeń powietrznych.
O nie, nie, nie. Ale tak chyba ma być, mi się wydaje.
Zdjąć te rakiety!
Weź się broń przed tym. Mam nadzieję, że nie można zginąć tutaj w tym momencie.
Za dużo ich przepuszczamy!
Jestem krytyczny. Miejmy nadzieję, że tak miało być.
Uszkodzenie systemów podtrzymywania życia.
O nie. O nie.
Statek Mat, zgłoś się! Słyszysz mnie?
Słyszę. Ugh, zestrzelili nas. Wszystkie systemy uszkodzone. Bez napraw nigdzie się nie ruszymy.
Spoko, znam właściwego typa. Czas zabłysnąć, kolego.
Okej.
Warto spróbować.
<laughs> Tak! Jest i on! Jest i bananek! Nie gadaj, że to nas jakby naprawi.
Moc do awaryjnego systemu odzyskiwania.
Okej, to działa. Okej, dobra. <laughs>
Nie wierzę, że to działa. Skórek rządzi.
Przepraszam, się Skórek nazywał, zapomniałem.
Wracamy do gry.
Co jest? Co to były za mechy jakieś? O ile to był mech, o ile mi się nie... To są mechy.
Zderzak się rozgrzewa. Musimy ruszać.
Widzicie to? Kurde. O.
Och, brutale są najgorsze.
Dobra.
Rozwalcie je!
Ej, widzowie. A wiecie, jak jest mech od tyłu? Chcę. <laughs> Nie no dobra, koniec z żartami, gramy.
Wyłączyliśmy osłony!
Przyjemne jest to rozwalanie ich.
Jesteśmy w drodze.
<gasps>
Świetlne ostrze aktywne.
Co ty gadasz?
Zajmę się sterowcami. Wy skupcie się na siłach naziemnych.
O kurde. Dobra, czyli my mamy do nich cały czas strzelać, a ta właśnie babka tutaj mieczem macha, że tak powiem. Jak te mechy by miały być w następnym sezonie, to będzie przerąbane, będą gorsze niż czołgi.
Wszystkie siły wroga zlikwidowane. To nasza szansa. Moc do uderzenia ostrzem.
Co teraz się wydarzy? Naciskaj przyciski. Naciskam.
Wykryto ładunki sejsmiczne. Trzymać się! Katapultować się!
O, o.
Słyszysz mnie? Jesteście cali? Ruszamy!
Okej.
Oj, Sloan nie cieszy się na nasz widok.
Widzę cię, Joe.
I ma czołg! Zwijamy się!
Trzeba, trzeba uciekać.
Chłopaki, stój za mną!
Szkoda, że nie ma tego szybszego sprintu. Ale okej.
Wrogi ogień!
Dostałem. Ale chyba tu się nie da zginąć. O, broń.
Nie możesz kryć się wiecznie, Joe!
Okej, my mamy walczyć z nimi? Chyba tak.
Pomóżcie z strażnikami!
Czy to jest Scar? Tak, to jest Scar. To, o czym strzelam.
Naprawa czterdzieści pięć procent.
O tak. Ale mi go brakowało. Stary, dobry Scar.
Lecimy z nimi. Ojo.
Jeśli punkt zerowy dotknie kryształów na szczycie zderzacza, będzie po wszystkim.
A, on jest z nami, okej, bo to jest fundament. Czyli The Rock, jakby ktoś, jak to woli.
Punkt zerowy zmienia rzeczywistości. Nie podchodźcie. Albo przeniesie was gdziekolwiek prowadzi.
Ruszajmy!
Nikt się nie ruszy, póki zagrożenie nie zniknie. Załatwić ich!
Leci!
<laughs> Więc ich... Oho, mech.
Jest mój!
Przecież mechem się może ten zajmie, fundament, albo ktoś z nich. Dobra. Okej. Okej, myślałem. <clears throat> Okej. Okay. Co tu się odwala? Wiedziałem! Kurwa mać, wiedziałem!
sześćdziesiąt procent i rośnie.
Jest i on.
No dawaj, dawaj!
Oczywiście na miniaturkę tego nie dam, żeby nie spoilerować tak chamsko. Chociaż to jakby się raz dzieje, to nie jest serial czy coś. Czy film.
Nie wiesz, kiedy zrezygnować. Ale dobrze, że tu jesteś.
Jak nic przeniesie mnie do ich rzeczywistości, nie?
Wreszcie skończę to, co zaczęłam.
Tak!
Takie mam wrażenie.
Znowu działa!
Przyjąłem.
O, to było mocne.
Jones, zdobądź nam trochę czasu.
Czołg.
Czekaj, czekaj, czekaj! Nie strzelaj!
Nie strzelaj.
Sloan!
O.
Nie musisz tego robić!
Ten twój dramatyzm. Ostatnie słowa, Jones.
<laughs> Okej.
Uwaga!
Albo ich może do nas przeniesie, nie wiem. Zastanawia mnie to.
Myślałam, że przyda się wam pomoc.
Witaj z powrotem, Paradygmat.
Mhm.
Kto to?
Punkt zerowy skupia się na Geno. Teraz mamy szansę go znaleźć.
Ruszamy!
Okej.
Nasz los w waszych rękach. Nie mamy wiele czasu. Kryształy wysadzą punkt zerowy. Rozwalcie je!
Okej. Czyli to, dobra.
Punkt zerowy już prawie na górze. Ostatni! Tak jest! Udało się!
Nie no, to jest mocne, naprawdę.
Spokojnie, jestem z wami.
Wow. Aha.
Nie no, to było mocne, serio. Podjarałem się. I co, to koniec? Czy coś jeszcze się wydarzy? Mam myszkę, czyli możliwe, że to koniec. Ciąg dalszy nastąpi. Wiedziałem, że, wiedziałem, że utrzymają nas w niepewności. Wiedziałem to po prostu. Mogę tylko wyjść. Czyli tak jak było poprzednio. A, i mi wyłączyło Fortnite'a. Dobra, to słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał, bo mi się to mega, naprawdę mega mi się to podobało. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach na kanale. A jeżeli chcecie więcej Fortnite'a, takiego normalnego Fortnite'a, normalnego grania, to dajcie znać w komentarzach, bo gramy sobie często w sumie ekipką, bo fajnie nam się gra i moglibyśmy dla was nagrywać odcinki jakieś, więc dajcie znać, czy chcecie. No, to ja teraz kończę, żegnam się z wami, trzymajcie się i cześć do następnych odcinków. Hej, hej!